Siemano, w tym materiale możecie zobaczyć samochód, który wynająłem na cały weekend, czyli Cupra Formentor.
Dowiecie się, za ile wynająłem ten samochód, ile mnie to kosztowało.
Oraz zobaczycie reakcję moich znajomych.
W sumie nikogo pewnie nie interesują walory praktyczności tego samochodu, no ale wygląda to tutaj tak. Nad głową mam całkiem sporo miejsca, ale ja jestem dosyć niski, więc teraz sprawdzi to Patryk.
Powiem Ci, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Nad głową jeszcze tyle miejsca. Nogi też na spokojnie, mimo że fotel sportowy nie ma wyprofilowań na kolana. Bardzo w porządku.
Bagażnik też pewnie nikogo nie interesuje, ale na pewno się tam zmieścicie. Gniecie mi półka! Mamy tutaj osiemnastocalowe felgi, całkiem ładne, natomiast profil opony dosyć duży, czterdzieści pięć. Uważam, że do takiego usportowionego samochodu wypadałoby wrzucić ten profil minimum czterdzieści, czyli byłyby to felgi dziewiętnaście. Natomiast jest to kwestia już tej indywidualnej konfiguracji w tym samochodzie. Ja osobiście jestem wielkim fanem takich tych miedzianych felg, które nawiązują do loga Cupry. No tutaj niestety takich nie mamy. Sam tył samochodu uważam, że design naprawdę bardzo fajny. Tutaj panel świateł zachodzi na logo Cupry, nadaje to taki fajny look. Tego w wersji przed liftem nie było. Jeśli chodzi o tak naprawdę resztę designu, uważam, że całkiem spoko, natomiast na minus to. Alo, gdzie jest wydech? Tu mamy dopiero pod wydech i to z jednej strony. To z jednej strony tu tego wydechu nie ma, więc trochę lipa. Jesteśmy na myjni, więc czas umyć samochód.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Rzeczy, które mi się w tym samochodzie podobają, jest na pewno sposób jego odpalania. Klikamy tutaj na kierownicy przycisk start i niczym w jakimś rasowym Ferrari odpalamy ten samochód. Tutaj mamy drugi przycisk do zmiany trybów jazdy. No i jest to coś, co na pewno odróżnia ten samochód i jest mega wygodny, bo tak naprawdę takie funkcyjne przyciski, no to gdzieś w jakichś sportowych samochodach, a do zmiany trybów jazdy przychodzi mi na myśl Mercedes, jakiś wyposażenie A M G czy Porsche z pakietem Chrono. Więc no naprawdę fajny smaczek, że w takiej marce jest coś takiego, widać tutaj taki zarys sportowego charakteru. Jeśli chodzi o wnętrze tego samochodu, mi się osobiście podoba, natomiast no dosyć duży minus zasługuje ten ekran. No bo nie da się ukryć, że jest po prostu za duży. Zastanawiam się, czy mam na nim oglądać Netflixa czy YouTube'a. Tak naprawdę żadna z tych opcji nie jest dostępna. Troszkę nie rozumiem tej idei. No ekran po prostu ma służyć nam do wyświetlenia nawigacji, takich po prostu podstawowych funkcji samochodu, jakieś ustawienia, nie wiem, załóżmy dźwięku, czy też tego całkiem fajnego oświetlenia, które w tym samochodzie możemy spersonalizować. Ten ekran nie jest potrzebny, żeby był tak duży z punktu praktycznego, a wygląda obrzydliwie. Jeśli chodzi zaś o resztę designu tego samochodu, mamy tutaj całkiem fajny środkowy panel. Nie użyto tutaj żadnych elementów z Piano Black, które się po prostu rysują i palcują. To na plus. Podoba mi się ten przycisk tutaj do wyłączania trakcji. To na pewno w takim usportowionym samochodzie mile widziany zabieg. No i jeśli chodzi o kierownicę, bardzo podoba mi się to, że tutaj sobie odpalamy samochód, a tutaj możemy zmienić tryby jazdy.
Generalnie design kierownicy również jest fajny. No i mamy tutaj ładną, taką miedzianą y, znaczek Cupry. Więc jeśli chodzi o design, w porządku, ale ten ekran jest po prostu do wyrzucenia.
Centymetry dzieliły Cuprę od stracenia życia.
No całkiem dynamicznie to wyjechało z zakrętu. Możemy sobie pokonać rondo, żeby zobaczyć, jak trzyma się mniej więcej drogi. Troszkę czuć, że jest to samochód zawieszony wyżej i w szczególności czuć, że mamy tutaj do czynienia z tymi oponami uniwersalnymi, które nie kleją się tego asfaltu tak, jakby się mogły kleić opony letnie. Ale i tak uważam, że jak na suwa radzi sobie całkiem dobrze. Gaz do dechy. No i słyszymy, że ten silnik po prostu wyje i nie przyspiesza na tyle, ile by brzmiało to jego dźwięki wydobywające się spod maski. Natomiast nie uważam, żeby przyspieszał źle. Ten silnik jest naprawdę wystarczający. On ma sto pięćdziesiąt koni, jeden pięć na miękkiej hybrydzie. W szczególności jest to silnik, który potrafi być bardzo oszczędny, no bo w momencie, w którym dojeżdżamy, on wpada w tak zwany tryb żeglowania i potrafi nawet wyłączyć silnik i dotoczyć się do jakiejś przeszkody. Z tego powodu też potrafi naprawdę w rozsądnej ilości paliwa spalać w trasie, w cyklu mieszanym. Myślę, że spokojnie około sześciu do pięciu litrów może wynosić to jego spalanie. Natomiast w mieście, jak potrafimy jeździć dynamicznie, to i spokojnie trzynaście czternaście litrów przy takiej mocnej jeździe potrafi wyciągnąć, więc nie jest to zbyt oszczędny silnik przy dynamicznej jeździe. A czy Cupra nie ma służyć do dynamicznej jazdy? Natomiast jeśli chodzi o przód, nie wiem, co tutaj się wydarzyło, no ten przód to jakieś lekkie nieporozumienie względem wersji przedliftowej, no tutaj zostało taki wygładzony, taki, nie wiem, bezpłciowy się stał ten samochód. No nie wygląda to tak, jak powinno to wyglądać. Trochę z biegiem czasu poprawił mi się odbiór tego samochodu, natomiast dalej nie jest to coś, co mi się podoba. Zdecydowanie wersja przedliftowa z przodu wyglądała lepiej. Teraz czas na najlepszy, czyli silnik tej bestii. Kryje się bardzo sportowy silnik, jak cała sportowa bryła tego samochodu. jeden pięć na miękkiej hybrydzie. I jeszcze nawet zaoszczędzili na pokrywie, bo do nowych samochodów już Cupra nie dodaje pokryw na silnik. Lekkie nieporozumienie. Natomiast sam silnik, no, jest w porządku, tylko że jeżeli sprzedajemy markę premium, markę sportową, jaką niby miała być Cupra, wypadałoby, żeby przynajmniej były tutaj te dwa litry, dwieście czterdzieści pięć koni, czyli coś na kształt e, Golfa G T I. Te jeden pięć jest spoko silnikiem, ale nie w Cuprze.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Reakcja na samochód!
Jaka ma być reakcja? No?
No nie wiem, no twoja reakcja nieustawiona.
Ale fura. Ja pierdzielę. Ludzie tym jeżdżą, naprawdę? Nadwozie mi się podoba. Wnętrze też. Zdarzyło mi się przejechać tym samochodem, nie raz, nie dwa, nawet nie trzy, a cztery. I pod względem komfortu jazdy, tego jakie miałem odczucia, to jestem zadowolony. Jedynie co to amortyzatory może są trochę twarde. Dziwnie bierze hopki. Siedzenia, które tutaj mamy, to jest jakiś zamsz? Co to jest tak właściwie?
Jakiś ekoskóra.
Alcantara, bym powiedział.
Taka pseudo Alcantara.
No, pseudo Alcantara. Uważam, że jak najbardziej w porządku, nie? Odpowiada mi.
Teraz ocenka od zera do dziesięciu.
No takie mocne siedem bym powiedział.
Kupiłbyś czy nie kupiłbyś?
Nie kupiłbym.
<laughs>
Zdecydowanie za drogi. Teraz nowe samochody pozostawiają wiele do życzenia w tej kwestii.
Jeśli chodzi o wyciszenie tego samochodu i szumy, moim zdaniem nadkola mogłyby być w tym samochodzie lepiej wyciszone. Prawdopodobnie jak większość samochodów grupy V A G nie ma wyciszonych nadkoli, no i słychać, że ten dźwięk jest dosyć głośny, w szczególności, że mamy tutaj uniwersalne opony. Jeśli chodzi o wyciszenie szyby czołowej i bocznych, jest naprawdę w porządku jak na tą klasę samochodu.
Zobaczcie na to genialne spasowanie. Tutaj jeszcze coś wystaje, jakiś paragon.
Ale jeśli chodzi o wykonanie, to uważam, że jest spoko. Nic nie trzeszczy. Jest dobrze. Jeśli chodzi o koszty wynajęcia tego samochodu, na cały weekend od piątku do poniedziałku rano można ten samochód wynająć od pięciuset siedemnastu złotych, a z pakietem zniesienia całkowitej odpowiedzialności dopłacić do tego trzeba jeszcze dwieście siedem złotych. Więc tak naprawdę jak za pięćset złotych bez limitu kilometrów pojeździć takim samochodem, na jakąś wycieczkę pojechać, uważam, że spoko alternatywa, nie zużywacie wtedy własnego samochodu, nie ma kosztów eksploatacji, wsiadacie i jedziecie. Reakcja na samochód.
No, fajny. Taki u mnie pod blokiem często stoi akurat, więc to nie jest nic ciekawego. Dosłownie taki stoi zawsze w tym miejscu.
Ładny czarny. A...
Lewituje mi dzisiaj.
O!
No to jest fajne, tylko pobrudziłeś.
Mogłabyś taki samochód mieć?
Mogłabym.
Tak?
Tak.
Z ocenka od zera do dziesięciu.
Dziesięć?
dziesięć?
Nie wiem.
Czy jesteś zmuszana do uczestniczenia w tym nagraniach?
Tak. Zmusili mnie.
Według mnie samochód stracił swojego uroku, zwłaszcza z przodu, względem poprzedniej wersji. Środek wygląda ciekawiej, z tyłu zmienił się on według mnie minimalnie na plus.
Byś mógł go kupić, to byś wybrał ten samochód dla siebie, czy nie?
Nie.
Dlaczego?
Wygląda na szybszy niż jest w rzeczywistości, a wolałbym na odwrót. Nie no, generalnie z przodu jest, uważam, mocno zepsuty, więc gdzieś tam względem poprzedniej generacji ogólnie jest gorszy według mnie. Tablet jest przeogromny, wolałbym troszeczkę mniejszy.
Ocena od zera do dziesięciu.
Dla mnie to sześć.
sześć, okej. No i git. To na tyle w tym materiale. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Widzimy się za tydzień w niedzielę o piętnastej z kontentem wypożyczalnianym. Natomiast ja bym chciał zapowiedzieć więcej kontentu takiego stricte motoryzacyjnego.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to.